Siema siema, jeśli jeszcze się wam ten odcinek, chciałbym każdą osobę o to, żeby zostawiła lajka w górę pod tym materiałem Oraz jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to możesz zasubskrybujesz mój kanał wraz z dzwoneczkiem Będzie wtedy naprawdę mega No i co, napiszcie w komentarzu, a Ribi, mam wam serduszko Zapraszam do oglądania, siemanko Be afraid, everything will change. You and I, tumbling off the edge. They say dreamers never die, so.